Dzień dobry. Właśnie dostałam okulary i będę strzelać z tego. A to jest Eduardo.
Dzień dobry.
Jak też mało spontaniczny.
Jestem bardzo spontaniczny. Jestem bardzo spontaniczny, bo coś się za nami dzieje.
Uuu, to się odwracamy.
Marsz Równości niespodziewanie, dla mnie w każdym razie, otwiera defilada samochodów policyjnych. Ja nie zdawałam sobie sprawy, że ich jest tyle aż, bo taki jeden tutaj widziałam raz, ale myślałam, że to jest jakiś wyjątek. No i jest to zaskakujące, szczególnie jak się mieszka w Polsce. I no cóż, no dlatego podróże są takie fajne. O tego właśnie widziałam. No, bo można zobaczyć rzeczy, o których się nigdy nie słyszało i nie widziało. Po to się podróżuje. A ten mały to z plaży zjechał. O właśnie tego widziałam. Para młoda jedzie. Mają napisane, że 12 lat byli w związku i teraz wzięli ślub i są małżeństwem. No używam tego słowa, bo tutaj to jest określane jako małżeństwo dwóch mężczyzn czy dwie kobiety, ale jest olbrzymi entuzjazm wszystkich. No. A to królowa i król piękności. American Airlines. Stewardesy chodzą w szpilkach, ale muszę powiedzieć, że trochę mi odjęło mowę tutaj, bo to znaczy, że co, że idą oficjalnie firmy w tej paradzie równości, różności, inkluzywności. No, tego się nie spodziewałam. O ile pary młodej to się mogłam spodziewać, o tyle tego to nie. No ale cóż, w Polsce widziałam tylko jedną w Gdańsku i tam były tylko fundacje czy organizacje pozarządowe, ale żadnej oficjalnej firmy nie widziałam. A w ogóle to leciałam kilka razy American Airlines i oni mają fajne siedzenie, szersze i większe toalety. Co to jest Misty, nie wiem.
To już jest jak na prawdziwej paradzie. Ale olbrzymia jest ta orkiestra. Mnóstwo osób. Muzeum Lodów. To ja nie wiedziałam, że tu jest Muzeum Lodów. Trzeba pójść. Airbus, czyli co? Firmy uznają, że Parada Równości jest dobrym miejscem na reklamowanie siebie. Bardzo ciekawe. O, Facundo! <laughs> Ci, co nie wiedzą, kto to jest pan Facundo, odsyłam do vloga sprzed 2 tygodni. W każdym razie na South Beach obowiązują teraz kaczki. Jest pełno dekoracji z kaczkami, bo kaczka to jest podobno symbol szczęścia. Tak pan Facundo ustanowił. Podziwiam tego tancerza, chociaż nie rozumiem. A to jest, jakie tu jest hasło? Inclusive by nature. Chyba mogę przetłumaczyć jako połączeni z naturą. Tam w środku polewani są białym płynem, ale ja nie rozumiem tego. Może ktoś mi wyjaśni, czego to jest symbol. Bardzo dużo osób idzie. Bardzo. A dziś jest gorący dzień. Jest bardzo ciepło i takie otwarte słońce, jasne. No ale widocznie to jest ważny dzień. I następna firma Delta. Ale trochę nieudany mają ten wózek, bo ich nie widać spoza dekoracji. No rzeczywiście, bardzo ładne rysunki, ale nic z tego nie wynika.
God is non-binary, St. John's, Kościół Świętego Jana. A tu dekoracja wielkanocna, króliki, bardzo ładna. O, jaki królik. Bank City. Trochę się rozwłóczyła ta defilada teraz, ale to jest bardzo trudno to zorganizować, bo tu jest mnóstwo tych pojazdów różnych, ludzi i oni musieli się gdzieś pomieścić w tych małych uliczkach tutaj. O, to jest słodkie. Objęcie mamy bezpłatne. Co nie trudno nie zauważyć. A tu idą osoby z różnymi flagami różnych krajów. Hasło tej grupy odwołuje się do równości. No, śliczne są te dziewczynki dwie w różowych sukienkach. Sinai Center Medyczne to jest szpital, to jest największy tutaj szpital, który ma dobrą opinię, ale w nim nie byłam i nie chcę <laughs> odwiedzić. Znana stacja telewizyjna i to jest program lokalny tutaj no Miami, Fort Lauderdale.
Jak ktoś chce pracować w Corrections, to zatrudniają. Można się zgłosić. I autobus miejski paraduje. 2,25 bilet kosztuje. Od lat. Ciągle się nie zmienia. Teraz pewnie pójdzie w górę. Primary care. Podstawowa opieka zdrowotna dla LGBTQ.
Let's feel your love. Thank you guys for coming out and supporting. We appreciate all the children out there.
Tu znów króliki.
Thank you guys for having one love. That's it. Don't talk to us. And you can see all these handsome, gorgeous, beautiful people in the front. All those wonderful, sexy bartenders that you saw right above us, right in front of us. Yeah, well, I'm covered up. I actually bartend there too, so you can see me there. There you go. We have Matt. We have Pasha in the front. We have Glenn. We have Jared. We have Jaime. We have Diego. We have got Lucas. Braulio, welcome Braulio. And Paolo. Yes. Oh. And Lucky is on the stills. Lucky, can you turn around and wave to the people over here? That's right. Look at Lucky. She's doing it. Give it up. Look at our little bunny. Our little bunny people talking about.
I tak kończy się Marsz Równości, z którego zdałam sprawozdanie. Mam na imię Małgorzata, mieszkam w Sopocie, jestem chwilowo w Miami. Do zobaczenia za 2 tygodnie, każdego pierwszego i 15 dnia miesiąca.